Oho, smok przyjechał! Kamil Budda przysłał czarne cudo. Zaraz robimy miejsce!
Klucz jest, list od Kamila jest, czyli mamy pozwolenie na czary.
Zobaczcie to logo. Doze. Tylko u Lobo dostanie nową duszę i nowe turbo. Coś, coś tam stuka, ale nie wiem co. Stuka, ale nie wiem, może panewka. Wylewaj stary kastrol, leci kokos. Silnik będzie pachniał plażą.
Widzicie? Naturalny smar, zero chemii, maksimum mocy.
Patrzcie, dmuchniesz i się rozsypie. Czas na wersję bio.
Filtr eko-bananowy. Lepszy przepływ, lepszy smak powietrza.
Papier z odzysku, robię robotę. Safari Edition właśnie startuje.
Popiół zabezpiecza, kozi tłuszcz nadaje połysk. Ekologiczna ceramika.
Gotowe. Limitowana Safari Edition. Jedyny egzemplarz na świecie. Firma się podpisuje. Wydech Bambus Turbo Eco. Lżejszy, zdrowszy, a przy okazji gra muzykę. Słyszycie? Bębenki plemienne VEYRONA. Jedziemy w rytm sawanny. Safari Edition lata bokiem. Bambus pluje iskrami, a lakier oddycha. Widzimy się w następnym kosmicznym projekcie. Dobra, po testach trzeba spa. Bugatti Safari Edition dostaje kąpiel mydelnica Baobab, najlepsze S P A w Mbala Mbala. Polerka felg Pumeksem. Darmowa siłka i chrom jak nowy. Patrzcie na te muskuły. Bodykit Pro Max. Aerodynamika z pustyni. Teraz to prawdziwa bestia sawanny. Kamil, patrz jaki wydech. Bambus Turbo Eco, dźwięk Afryki z Mbala Mbala.
Widzisz to, Kamilek? Satyna Safari, lakier oddycha. Będziesz pod wrażeniem.
Kamilek, perełeczka. Sztuka użytkowa, maszyna jak z bajki.
Mm, no, okej.
Mbala mbala! Here I come! Watch out, goats!
Leci! Bambus śpiewa, moc kokosowa, Budda to rakieta!
Patrz, Kamilek, jak się postaraliśmy. Kluczyk dam kierowcy, a ty szykuj nowy projekt.